Proszę Państwa, jestem w Biadolinach Radłowskich, gdzie za tydzień będzie zamknięta droga na czas od piętnastego do dwudziestego dziewiątego października. Tak podaje Urząd Miejski w Wojniczu na swojej stronie. Jest to droga łącząca między Biadolinami Radłowskimi a Szlacheckimi. Będą to utrudnienia dla mieszkańców, dlatego kto będzie zorientowany, lepiej, żeby omijać i boczną drogą przejeżdżać ten odcinek drogi. Dla portalu Nasz Wojnicz, Jacek Filipek.